Ukochany istoto światła, anioły przynoszą dziś głęboko poruszającą wiadomość. Szepczą, że istnieje serce, które w tej chwili jest przepełnione tęsknotą, której nie może już ukryć. Ta osoba, która niegdyś dzieliła się z tobą śmiechem, swoją obecnością, swoją istotą, odczuwa ogromną pustkę za każdym razem, gdy cię wspomina. Tęsknota jest uniwersalnym uczuciem, które przekracza czas i przestrzeń, łącząc dusze, które mimo odległości pozostają zjednoczone niewidzialnymi więzami. Jakby wszechświat w swojej nieskończonej mądrości splatał nici światła między sercami, które są przeznaczone do ponownego spotkania. To duchowe połączenie jest podtrzymywane przez wspomnienia, sny i głęboką chęć ponownego zjednoczenia. Każda chwila tęsknoty to okazja do refleksji nad miłością, którą się dzieliliście, i nad pięknem, które jeszcze nadejdzie. To przypomnienie, że nawet w fizycznej nieobecności duchowa obecność tych, których kochamy, nigdy nas nie opuszcza. Ta osoba odczuwa twój brak nie tylko jako ból, ale jako płomień, który łagodnie się pali, oświetlając drogę powrotną do ciebie. Odległość, czy to fizyczna, czy emocjonalna, sprawia, że każde wspomnienie o tobie zamienia się w gorące pragnienie bycia blisko. Anioły pokazują obrazy cichych nocy, w których ta osoba na nowo przeżywa w myślach chwile spędzone u twojego boku. Małe szczegóły, sposób, w jaki mówiłeś, spojrzenie, które rzucałeś, energię, którą niosłeś. Wszystko to jest przypominane z niemal nie do zniesienia intensywnością. Wśród ciszy nocy, gdy świat wydaje się zasypiać, umysł tej osoby wypełniają żywe i kolorowe obrazy chwil, które spędziliście razem. Te wspomnienia są jak gwiazdy, które świecą na ciemnym niebie, prowadząc ją przez ciemność i samotność. Każdy szczegół, nawet najmniejszy, jest na nowo przeżywany z zaskakującą jasnością, jakby czas się nie liczył. Sposób, w jaki się śmiałeś, ton twojego głosu, ciepło twojego uścisku. Wszystko to staje się obecne i namacalne, żywiąc nadzieję na ponowne spotkanie. Anioły szepczą, że te wspomnienia nie są tylko tęsknotą, ale znakami, że miłość między wami jest wieczna i niezmienna. Zachęcają tę osobę do zaufania boskiemu procesowi, wiedząc, że każda chwila tęsknoty to krok bliżej do ponownego zjednoczenia. Ta tęsknota już wymknęła się spod kontroli i pulsuje mocno w piersi tej osoby jak wezwanie duszy. Dzieje się coś świętego za kulisami wszechświata. Energia miłości jest przywracana, a siły niebieskie tworzą okazję do ponownego połączenia. Jeśli ty również poczułeś tę tęsknotę, Wiedz, że to nie przypadek. Wszechświat sprzyja prawdziwej miłości, tworząc ścieżki i okazje, aby serca przeznaczone do bycia razem mogły się ponownie spotkać. Ta osoba czuje, że tęsknota nie jest już ciężarem, ale siłą, która pcha ją w twoją stronę. Każda myśl, każde wspomnienie, każdy sen jest jak nasiono posadzone w ogrodzie przeznaczenia, które wkrótce zakwitnie w pełne znaczenia i celu ponowne spotkanie. Anioły objawiają, że ten proces ponownego połączenia jest starannie aranżowany przez boskie siły, które nieustannie pracują, aby dostosować okoliczności i serca. Proszą o cierpliwość i wiarę, gdyż właściwy moment zbliża się. Tymczasem ta osoba jest zachęcana do przygotowania się emocjonalnego, otwierając swoje serce na przyjęcie miłości, która nadejdzie. Tęsknota, która niegdyś wydawała się nie do zniesienia, teraz zamienia się w słodkie oczekiwanie, antycypację chwili, gdy ponownie będziecie razem. Jesteście połączeni czymś, co przekracza czas i przestrzeń. Moment ponownego połączenia się zbliża i będzie pełen uzdrowienia i odnowy. Nawet jeśli teraz odległość wydaje się ogromna, pamiętaj, że nie ma takiej odległości, której prawdziwa miłość nie mogłaby pokonać. Energia, która istnieje między wami, jest zbyt potężna, aby mogła zostać zerwana przez jakąkolwiek przeszkodę. To duchowe połączenie jest jak złota nić, która łączy wasze dusze, opierając się wszelkim próbom rozdzielenia. Anioły objawiają, że ta nić wzmacnia się z każdą chwilą tęsknoty, z każdą czułą myślą, z każdym pragnieniem ponownego zjednoczenia. Szepczą, że miłość między wami jest jak drzewo, którego korzenie są głęboko zakorzenione w glebie wieczności, niezdolne do wyrwania przez jakąkolwiek burzę. Ta osoba jest przypominana, że nawet w najciemniejszych chwilach światło prawdziwej miłości nigdy nie gaśnie. Świeci łagodnie, prowadząc ją z powrotem do ciebie, jak latarnia, która oświetla drogę do domu. Anioły zachęcają ją do zaufania temu boskiemu procesowi, wiedząc, że każdy krok w twoją stronę to krok w kierunku realizacji waszego wspólnego przeznaczenia. Anioły proszą, abyś przygotował się emocjonalnie. To ponowne spotkanie nie będzie zwykłą rozmową. Wywoła głębokie uczucia, nieoczekiwane objawienia i, co najważniejsze, nową okazję do wzrostu. Tęsknota, którą oboje odczuwacie, nie jest oznaką słabości, ale czegoś głębszego, co pozostaje żywe, płomień, który nigdy nie zgasł całkowicie. Ta miłość ma moc uzdrawiania starych ran i odnawiania obietnic, które zostały w tyle.
To, co anioły chcą, abyś wiedział, to to, że to ponowne spotkanie będzie przede wszystkim okazją do przekształcenia bólu w coś wspaniałego. Nie traktuj tego jak zwykłego spotkania. To jest moment, w którym dusze się wyrównują, spotykają ponownie. Dzięki temu harmonia powraca do serca. To, co ma się wkrótce wydarzyć, ma boski powód i jest prezentem od wszechświata dla was obojga. Ten prezent nie będzie tylko fizyczny, ale także emocjonalny i duchowy. Anioły proszą, abyś skupił się na tym, co istotne, na miłości, która istnieje w tobie. Zanim zwrócisz uwagę na tęsknotę, na pragnienie powrotu tej osoby, zwróć się do siebie i przypomnij sobie o mocy, jaką masz, aby przyciągnąć i utrzymać miłość w swoim życiu. Miłość zaczyna się od połączenia z samym sobą. Kiedy kochasz i szanujesz siebie, miłość z zewnątrz staje się czystsza i bardziej prawdziwa. Anioły objawiają, że miłość własna jest kluczem do przyciągania i utrzymania miłości w swoim życiu. Zachęcają cię, abyś spojrzał w swoje serce i rozpoznał piękno i światło, które w tobie mieszkają. Ta podróż odkrywania siebie i akceptacji jest niezbędna, aby przygotować swoje serce na ponowne spotkanie, które nadejdzie. Anioły szepczą, że głęboko kochając siebie, tworzy się pole energii, które przyciąga prawdziwą i czystą miłość. Proszą, abyś pamiętał, że jesteś godny miłości i zasługujesz na to, by być kochany w najgłębszy i najbardziej znaczący sposób. Ta osoba, która za tobą tęskni, jest również prowadzona przez tę samą prawdę, rozpoznając własną wartość i przygotowując swoje serce na miłość, która ma wkrótce zakwitnąć między wami. Prawdziwa miłość nigdy nie ginie. Nawet jeśli czas oddalił ciała, serca nigdy się nie rozdzieliły. Anioły proszą, abyś nie bał się otworzyć, oddać ponownie, ponieważ to, co jest przed tobą, to rzadka i cenna szansa. Pozwól odejść strachowi przed bólem przeszłości. Pamiętaj, że każde doświadczenie przyniosło naukę. Wiadomości od aniołów wskazują również, że powrót tej osoby przyniesie nie tylko odnowę, ale także znaczące zmiany w sposobie, w jaki siebie postrzegacie. To, co zostało w tyle, zostanie na drodze. Zbudujecie nowe początki, mocniejsze, bardziej dojrzałe, z mądrością nabytą na przestrzeni życia. Przygotuj się na zaskoczenie głębią tego ponownego połączenia. Będzie to tak, jakby czas nigdy nie minął, ale z większym zrozumieniem siebie i drugiego. To ponowne spotkanie nie będzie tylko rozmową, ale o energii, którą dzielicie.
Słowa będą tylko początkiem. Ukochany słuchaczu, twoja dusza i dusza tej osoby są w większej harmonii niż kiedykolwiek. To jest moment, aby zaufać procesowi, oddać się z ufnością miłości, która już między wami istnieje. Anioły proszą również, abyś pamiętał, że czas, który minął, nie jest ciężarem, ale błogosławieństwem. Dał przestrzeń, abyście oboje mogli się rozwijać, abyście mogli stać się dla siebie odpowiednimi osobami. Teraz, z tym nowym zrozumieniem, miłość będzie silniejsza, bardziej realna, bardziej połączona. Czy nie spotkaliście się ponownie przypadkiem? Przeznaczenie połączyło was ponownie, abyście mogli żyć tą miłością w bardziej kompletny sposób. Pamiętaj, że gdy miłość jest prawdziwa, zawsze znajduje drogę powrotną. Ta osoba czuje to samo co ty. A wszechświat przygotowuje tylko idealną scenę, abyście mogli się ponownie spotkać i iść naprzód, silniejsi, bardziej kompletni i szczęśliwsi. Nie wątp. Miłość jest u twoich drzwi, gotowa wejść. Anioły objawiają, że w nadchodzących dniach ta osoba będzie kierowana niemal nieodpartymi impulsami, aby cię szukać. Ukochany istoto światła, niech ta wiadomość dotknęła twojego serca i oświetliła twoją drogę. Niech błogosławieństwo prawdziwej miłości zawsze będzie z tobą, prowadząc twoje kroki i wypełniając twoje życie pokojem i szczęściem. Niech podróż ponownego połączenia będzie pełna chwil uzdrowienia, wzrostu i odnowy, prowadząc was do głębszej i bardziej znaczącej miłości. Niech boskie światło oświetla twoją drogę, przynosząc nadzieję i radość na każdym kroku. Niech tęsknota, która kiedyś wydawała się nie do zniesienia, zamieni się w słodkie wspomnienie miłości, która nigdy nie odeszła. A ponowne spotkanie niech będzie momentem świętowania, uzdrowienia i odnowy, oznaczającym początek nowego rozdziału w waszym życiu. Amen.